O kurwa.
Kurwa, nie jest normalne. Ja pierdolę.
To jest! Co jest?
Jakie?
Co on
<laughs>
Wyśmiej ich! Wyśmiej ich, kurwa!
zrobił?
Pussy!
To on zrobił.
Jakie downy!
Kurwa. Powiem ci, że jak strzelałeś na full auto, to w pewnym momencie to się tak zbugowało, że ty przestałeś strzelać, ta broń była u góry i cały czas napierdalała, nie?
<laughs>
Wizualnie.
Ja pierdolę.
Ale gówno w chuj, nie?
Ale skąd oni kurwa w ogóle wzięli?
Kurwa, ale no moje serce napierdala jak wściekły.
Jebane spoceńce, ty, jak chciał cię, ale się wkurwić musieli.
<laughs>
Wziął, wyjebał tam trójkę, jala. Tak, i teraz jeszcze, żeby cię kurwa nurek wyjebał.
Ja pierdolę.
To byłoby w ogóle beka.
Ja.
No, ciekawe to było, ciekawe.